Siemaneczko, witam na rozpakowywaniu paczuchy. Dziś udało mi się zdobyć taką paczuchę. Dałem za nią, znaczy bo to było na O L X-ie, czyli jak zarobić na O L X-ie. Taka paczka, kurczę, ciekawe co tam jest. Yy, zerujemy, tarujemy. Nie, zresztą zrobimy takie coś, o, i będzie wszystko grało. Także włączamy wagę. Paczka ląduje na wadze. pięć dwieście dziewięćdziesiąt pięć. Paczka została kupiona za dwanaście złotych na O L X-ie. Wystawiony był jako miks czegoś tam, czegoś tam. Co w niej znajdziemy? Zaraz się przekonamy. A więc tak. Wagę można wyłączyć, bo tego już ważyć nie będziemy dzisiaj. Przejdźmy sobie tylko... Ale się tu kurzy. Kurzy się fes, fes. Przejdźmy sobie jeszcze do narzędzia, którym będziemy rozpakowywać. Narzędzie już mamy. I rozpakowujemy. Mam nadzieję, że tam dobrze zabezpieczył ktoś tą paczuchę. Bo przecież szkoda by było, aby coś się tam zepsuło, nie? Eee, kurczę. No, i tutaj jeszcze. O, coś tam pękło. I co my mamy w takiej paczce? O, popatrzcie, jakieś gry. Mm. No to tutaj będziemy musieli zrobić tak. No, dobra folia. W ogóle to jakiś plastikowy karton był. O, fajny karton był, fajny. Dobra. O, i teraz mamy tutaj już. Co my tu mamy? A więc tak. Jakieś Venetica. Ciekawe, czy płyta przetrwała. Nie, no nawet powiem wam, że nie jest spękana. Troszkę zrysana, ale to już pewnie była przez właściciela. No, no to nie będziemy przecież świrować. To plastik. No. Dzięki. Fajnie. Tutaj mamy, co tu mamy? Splinter Cell, PlayStation dwa. I makulatura jeszcze. Ktoś głodny był chyba. To płyta oczywiście przetrwała, gdzieżby inaczej. A o, no co to jest? Jaja se ktoś robi? Takie porysowane? No co, on głupi? To tu mamy jeszcze. Też Splinter Cell, ale na O, książka się nam zrobiła. Ale na komputer. No i dobra, lecimy dalej. Tu mamy, co tu mamy? Dawn of War z makulaturą. Super. I płyta. O, ta płyta nie jest zrysana. To żeby było tak do kolekcji, nie? Już jest zrysana. Co tu mamy teraz? Tak. Cyryocas Sisas z makulaturą. I płyta. No, płyta czysta, ale tej nie będziemy rysować, bo zobaczymy, co to jest w ogóle. Następnie Call of Duty z makulaturą. I oczywiście instrukcja obsługi. O, na bogato, dwie płyty. Fajnie. Następnie co to mamy? Jakieś torpedy. Co to jest? Lampa fluorescencyjna. A na co mnie to tyle? Co to jest? Jakieś lampy fluorescencyjne? A tu mi puste opakowanie dał. Plastik, kurcza. Ale no musimy otworzyć jedną, no co? No nie będziemy przecież... Co to jest? No i co? I co? Nie działa nic, tak? Nie działa. To tak kurcza. Napiszcie mi, jak to działa. Czy tu trzeba jakiś wkład wcisnąć, czy... O co to kaman? Jak nie, to wszystko plastik pójdzie. I tyle będzie wszystkiego. Wymyślili. A wszystkie są otwarte? Wszystkie otwarte. Nie, to jakieś dziadostwo mi sprzedał. Kurcza paka. Ale co tu mamy? O, rozpieprzony dysk. Znaczy stację dyskietek. Stacja dyskietek. No ale tam jak przedtem widzieliśmy, złocisz będzie za, za płytkę. No i trochę amelinium. Przyda się. Dysk twardy. No. I co? Dysk twardy. Miedziucha jest. Troszkę płytka zrysana. Ale tu też będzie koło trzech złocisza. No bardzo fajnie zrobione. Plasteliną przyklejone, co się odkleiło. No i, i odlew oczywiście będzie. I co tu jeszcze jest? O, jakiś kulerek. Kulerek, no to tu jest już odlew. Amelinium.
Cóż ty robisz? Ameliniowe tu będzie, na pewno. Plastiki, no i wirnik z wiatraka. Tam się miedziucha świeci. Kabelki. Pięknie. Następnie, co to tu jest? To jest chyba jakieś radio, kurcza. No tak. Medion. Medion Dedion. Ale chyba nie od tego. E, plastik. A nie, no to od tego. No i tu już mamy potężny aluminium odlew, radiatorek. To jest wszystko blacha. W środku jakieś będą płytki. Płytki też trochę będą ważyć na pewno. O, jeszcze jakieś gry. Need for Speed Carbon. Coś tam, coś tam. I co tu jeszcze mamy? Jakieś mega okablowanie zasilacza. No i jest zasilacz. Ale mega leciutki. Ciekawe, co to będzie w ogóle, ale kabli, a kabli. U, jakieś nowe wtyczki. Elegancko. Pamiętajcie, yy, za wszystko wyszło trzynaście złotych. Zobaczymy, ile wyjdzie po rozbiórce za wszystko. No oprócz tego, czy gdzie to jest? Gdzie te fluory są? O, oprócz, a gdzie tam jest? Oprócz tego, no bo z tym i tak nic nie zrobię. To sobie podkręcam tylko. No chyba, że ktoś coś wie, do czego to służy. Jest jakaś lampka, włącznik, wyłącznik. Jedynie co to mogę sobie wziąć ten breloczek, bo to elegancko tak wygląda, elegancko. No już zepsuł. No ledwo do rąk wziął i zepsuł. Eee. Dobra. Wygląda na to, że zarobimy trochę z radia. Zarobimy trochę, a zresztą zaraz wszystko wam tu pokażę. I tak, jesteśmy na podsumowaniu. Dostaliśmy zasilacz, radio samochodowe. Ciekawe, ile tak w ogóle z radia będzie. Yy, stację dyskietek, stacja dyskietek, no to tu mieliśmy chwilę temu, bo to odcinek temu było, yy, także tu koło trzech złociszy będzie. Nie, złoty, złoty coś. Złoty coś. Tutaj jest aluminium odlew, dysk, no to dysk będzie około dziewięć złotych. I płytki, no ciekawi mnie, ile tu jest płytek, kurcza. Płytek mamy, już wam powiem, jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć płytek. dziesięć płytek waży sto czterdzieści pięć gram, czyli czternaście i pół grama waży jedna płytka. Teraz te płytki mamy po sześćdziesiąt groszy, czyli dziesięć groszy mamy zarobione za te płytki. Elegancki wynik, kupę plastiku. I co no mogę powiedzieć, jeżeli się podobało, wysyłaj paczuchy, będziemy rozpakowywać dalej, tak. A teraz zarzuć sobie lajka, subika, żeby nie pominąć żadnego odcinka. Heja, na razie, trzymajcie się, cześć.